A oto kolejny odcinek Zagrajmy w Diablo 2. Kontynuujemy akt trzeci na poziomie trudności Piekło. A ostatnio załatwiliśmy sobie wszystkie sprawy tam w dżungli u pieszców. Został nam punkt nawigacyjny tylko tam do znalezienia, ale questy już są wykonane. Musimy tu odświeżać te rękawiczki. Pójdziemy niedługo nasycić jedne z nich u Charsi, może coś ciekawego wpadnie. Pokrzyczymy sobie troszeczkę. Szukamy tego punktu nawigacyjnego. No już niewiele chyba zostało tutaj z tej dżungli u pieszców, także pewnie lada chwila go znajdziemy. I wtedy skoczymy sobie do Charsi na szybko. Zobaczymy, co ona wymyśli. No ale to by musiała nam na pewno wylosować zwiększoną szybkość ataku, żebym się w ogóle tymi rękawiczkami zainteresował. Jeżeli tego nie wylosuję, to myślę, żebyśmy zostali przy naszych obecnych rękawiczkach po prostu z druzgocącym uderzeniem. No bo nie wiem, jeżeli by miały jeszcze te dwie odporności, których nam brakuje, czyli błyskawice i trucizny, no to może, gdyby tam jeszcze coś fajnego miały, no to bym zrezygnował z tego druzgocącego. Bo wiecie, bo te nasze obecne rękawiczki też mają odporność na trucizny, więc gdyby te nowe nie miały, to by nam odporność na trucizny ostro spadła wtedy. Dlatego mówię, że jakby nie miały zwiększonej szybkości, to by musiały mieć te dwa resy, no błyskawice, trucizny. Obowiązkowo, a coś tam jeszcze, jakieś życie może, albo wysoki pancerz, taki procentowy bonus. No ale jednak na tej szybkości ataku mi zależy, bo już mamy na tyle wysoką szansę na druzgocące uderzenie i z tej czerni, i z palca goblina, jeszcze z tej nowej zbroi, jakbyśmy to słówko runiczne kiedyś w końcu zrobili, to by nam doszło 15%, że lepiej przyspieszyć wchodzenie tego druzgocącego uderzenia, które mamy, niż jeszcze bardziej zwiększać przy niższej szybkości ataku. Dlatego tak mi na tym zależy, żeby w tych rękawiczkach ta szybkość była. No i fajnie, że to oko kota też jest. Chociaż jeszcze na razie z niego nie korzystam. Nie wiem, czy w ogóle będę korzystać, ale tam też fajnie, że jest skuteczność, fajnie, że jest pancerz, fajnie, że jest bonus do szybkości ataku. Szkoda, że nie ma odporności, no ale nie można mieć wszystkiego.
Dobra, chodźmy tędy. Chociaż to mi tak wygląda, jakby tu zaraz gdzieś te pieniążki miały leżeć. A, chyba jednak nie. Wtedy musielibyśmy się kawałek wrócić i jeszcze szukać tych kamiennych totemów, czy co to tam jest, te filary takie, słupy, które stoją i które oznajmiają, że byśmy mieli w końcu ten punkt nawigacyjny. Dobra. Skupmy się na szamanie, na spokojnie. Poziom 77, jakby ktoś pytał. Najemnik ma taki sam. Bardzo szybko dostaje poziom, zaraz po nas. Tam z 2 mm tego paska i już mu wskakuje. Oho. To co? Burzowe drzewo, tak? Jeszcze troszeczkę się będziemy musieli cofnąć po ten punkt nawigacyjny. No ale najpierw burzowe drzewo. Odporność 68 na błyskawicę. No i idzie zgniatacz. No, full focus. O, o. No jak się rozpędzą przy tej klątwie, to mogą zacząć wytrącać z równowagi. Dobrze jest. Już jest ich za mało. Jeszcze ta wyjątkowa siła, nie? No idź, procek, ostrożnie. Czujność. Poszło. Dobra, runa Tir. Maltir, czy Tirmal, czy jak to było? Maltir, Tirmal? Ściąga, Maltir. Ale nie mamy mal. No, jakbyśmy mieli mal, to byśmy zwiększyli szanse w losowaniu slotów w zbroi do 50%, w sensie, żeby nam coś mogło fajnego wyjść. Albo pod Maltira, albo pod tego Tchuli. Nie, jak to było?
Nie, tchul, um. Jak to było? Szal um tchul, o właśnie. <laughs> Szal um tchul. No, bo tak to tylko polujemy na tego trzyslotowca, tak byśmy polowali na dwu lub trzyslotowca. No i co, ta klątwa tak średnio. No, zeszło, dobra, broń się psuje, dawno nie byliśmy u Hratliego znowu. Jeszcze jakieś drzewo się ostało? No, jeszcze dwa się ostały, ale to już bez bossa. Najemnik jest niewidzialny. Takiego ma skilla. Ale oni go widzą. Takiego skilla sobie wziął, żebyśmy my go tylko nie widzieli. No, naprawdę sprytne. Dobra, musimy się wrócić. O, pojawił się. Musimy się wrócić i znaleźć punkt nawigacyjny. I idziemy nasycać rękawiczki do Charsi. Taki jest plan. Okej. Stójżeż. Krótki bitewny łuk słabo. Koszyki puste. Nie ma mojej zbroi. Ale fajna zbroja nam wypadła. No szkoda, że 4 sloty wylosowało. No. Ech. Tak myślę o tym cały czas, tak jakby jakaś wielka szansa była na te 3 sloty i by mi to nie wyszło. A to tylko 25% było, więc nie mam co się załamywać przecież. Zbroja łuskowa, słabo. Gorzej jak nam nie wyjdzie za drugim razem, to już się zacznę martwić. Bo nie mamy tych run nie wiadomo ile. Już nam się skończą wtedy losowania, będziemy tylko czekali, aż nam po prostu to wypadnie w terenie. Od razu taki trzyslotowiec. Ej, gdzie ten punkt nawigacyjny? Ja zaznaczałem punkt nawigacyjny już? Nie, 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 chyba nie zaznaczałem, co? A nie, czekajcie, jak tu? Nie, zaznaczałem, przecież była ta bagienna czeluść, nie? Tam obok mówiłem. Ej, no mam punkt nawigacyjny, co ja tutaj robię? Czekajcie. Był punkt. No pewnie, że był. Jeszcze mówiłem przecież, że tak blisko ten punkt nawigacyjny jest obok tego punktu z lasu pająków, pamiętacie? Tu jest punkt nawigacyjny chyba właśnie jeden. Nie, ten był z lasu... O, tutaj są te dwa pod rząd takie, widzicie? Mam przecież, ja szukam punktu. Dobra. No to wszystko wtedy.
To wszystko. Stój. O, w tym odcinku jeszcze sobie pohazardujemy te pierścionki, co? Będzie fajnie. Może coś ciekawszego wpadnie. Jakiejś wielkiej szansy na to nie ma, no ale trzeba próbować. Coś jeszcze było? Nope. No dobra, to w takim razie... No to czekajcie, to... A, nie no, odświeżmy może te rękawiczki.
Jestem przeciążony.
Póki są. I tak, Kane zidentyfikuje pierścionek. Zaraz. Zostawiamy runę Tir. Czekajcie, to ściąga moja jeszcze. Nie no, chyba nie. No Maltir, no. Znaczy tak, tego świętego gromu już nie będę chciał robić, więc Etcha moglibyśmy się pozbyć. Moglibyśmy się pozbyć Etcha i zostawić Tira na wypadek, gdyby na przykład Mal poleciał z kuźni albo coś w tym stylu. Dobra, to zamiast Etcha zostawimy Tira. Chyba że mam jakiegoś Tira, ale chyba nie miałem. Nie, jest L. Tu jest Etch. To wywalmy Etcha. Bo tego świętego gromu jednak nie będę robić już na tym etapie, jak mamy ten topór jeszcze taki przyszłościowy, być może coś z nim zrobimy. Się okaże jeszcze. To runa Etch nie. Dobra. Idziemy nasycić rękawiczki. To zdobywcze. Chodźmy może do Hratliego najpierw.
Tak.
Reparacja. Chodźmy do Charsi. No, trzymajcie kciuki. Nasycenie zależne od poziomu naszej postaci, co tam wychodzi tak naprawdę, ale to już nie będę czekał.
Witaj, dobrze cię widzieć.
Nasycenie. No, ciekawe, co na tej wymyśli. Czyli tu załatwione ładnie.
Kogo? No jest szybkość ataku. Ej, są błyskawice i trucizny, no nie wierzę, nie? <laughs> I siła jest, jakie fajne. 20%. No to, co chciałem, nie? Jest zwiększona szybkość ataku, chociaż mogło być jakieś nawet 40%, mogło, no ale dobra. Jest nawet to 18 skuteczności, niby nic, ale przecież nam jest to potrzebne. I 1 do zręczności też daje skuteczność. I resy 24%, tu ile mieliśmy? 22 jest lepiej. I na błyskawice mamy, patrzcie. Pyk! <laughs> Jaka ta gra jest prosta. No tracimy trochę druzgocącego, ale to no trudno. Ej, no Charsi drugi raz. Była ta seria czarodziejką, pamiętacie? Uratowała nam życie wtedy. No teraz to nam życia nie uratowała, ale naprawdę nieźle. Dobra, olać te bojowe na razie. Będziemy jeszcze nasycać rękawiczki, ale to w takim razie poczekamy może na jakieś trzeciopoziomowe też. Chociaż no nie wiem, no nie mogą być lepsze, nie? Znaczy mogą być, no ale no, nam się takie nie wylosują, no nie ma szans. Znaczy nie ma szans, no są szanse, no. Będziemy próbować, no. Runa Etch nie. No co za fuksiasty procek, nie? No dobra, takie rękawiczki mamy. Życie nam znowu trochę spadło, ale co tam życie tam? Co to za życie? Doki Kurast, tutaj wracamy. No to mi się podoba. A jeszcze ta zbrojka, żeby tak coś. Czyli próg znowu osiągnęliśmy. Teraz się zastanawiam. Oko kota plus 20. Chyba mielibyśmy jeszcze jeden próg z tym okiem kota. Jak doszły te resy... Jesteśmy blisko już. Tylko że jak zmienimy zbroję, to już nie będziemy tak blisko. Będziemy potrzebować tego slota w kradniej czaszce, żeby jednak włożyć runę z odpornością. Kurde, ten zwój od Malach będzie w piątym akcie jeszcze, nie? Dobra, oko kota jest okej. Zostawiamy to. Ale fajnie wyszło. Dobra. Szybkość ataku wzrosła. To, że spadło druzgocące, to nic, bo i tak to druzgocące będzie nawet częściej, podejrzewam, teraz wchodzić, niż wchodziło, ze względu na to, że szybciej będziemy trochę uderzać. Szybkość ataku chyba z 3,8 w tej chwili nam wzrosła do 4,1 ataków na sekundę. To jest chyba ten próg. Ale do 4...
4,5 chyba jest kolejny próg przy szale bitewnym. I myślę, że to oko kota to plus 20 by nam zapewniło to. Dobra. Bo do kolejnego progu mi chyba 5% brakowało. 5 albo 10, więc jak dostaliśmy 20, takie 10 nadmiarowego, to jeszcze jak dojdzie 20, to raczej na pewno kolejny próg byśmy jeszcze zdobyli. To samo dla tego topora. Też teraz byśmy osiągnęli kolejny próg z tym i jeszcze oko kota nam chyba da kolejny, ale tu już nie jestem na 100% pewien, ale chyba tak. To już bym musiał sprawdzić w kalkulatorku tam, ale to nie teraz. Dobra. Jest nieźle. Czekajcie, coś ja tutaj szczególnego jeszcze miałem zrobić. Aha, te pierścionki będziemy losować, ale wiecie co, to może zaznaczmy sobie punkt nawigacyjny w tym kuraście tam dolnym, dobra. I później polosujemy pierścionki i będziemy kończyć odcinek już pewnie, bo to będzie najwyższy czas i pewnie sesję nagraniową sobie zakończę, bo już długo siedzę w tym trzecim akcie. Od samego początku praktycznie te odcinki nagrywam. Także sobie zakończę sesję. Całkiem ładnie poszło. Idealnie by było, jakby nam ta zbroja tam wyszła jeszcze. Topazów nie potrzebujemy nadkruszonych, bo one są do transmutowania run Tchul, a my runy Tchul masowo zużywamy do losowania slotów. Znaczy masowo, no raz losowałem, <laughs> ale jak się trafi kolejna zbroja, to znowu będziemy losować. No traf tego skoczka, co on tak tu skacze. Dokładnie musimy obchodzić te. Ale wiecie co, ale to dolne kuras to sobie dokładnie obejdziemy w następnym odcinku. Teraz chcę tylko znaleźć ten punkt i pójdziemy losować pierścionki. Tu chcę tylko ten punkt mieć. On może być. Co to za przeciwnicy? Słabi. Jakieś ptasiory dziwne. Jakieś małpy chodzą, nic strasznego. Cinqueda. Potrzebujemy stojaków na zbroję przede wszystkim. Chcemy zbroję, kolcze, buty, nope. Ale jakie rękawiczki przecież, nie? Czy wiecie, tam na Battle.necie jak ludzie losują czy kraftują, to by tam za bardzo na te rękawiczki to nie spojrzeli, nie? Jakby szukali szybkości ataku, to takiej 30-40% szybkości. Ale dla mnie, pomimo że te resy też tam tylko 20 coś procent, a nie na przykład 30 coś procent, ale akurat tych resów potrzebowałem tak naprawdę, więc się to wstrzeliło idealnie. Fajnie, że ta siła doszła. Patrzcie, jaką teraz zbroję w ogóle moglibyśmy mieć, nie? Pod te trzy sloty. Ta siła to już naprawdę absurdalna to wychodzi. Jak tak dalej pójdzie, to jeszcze dodamy sobie siły i ten święty pancerz jak wypadnie, <laughs> to go będziemy slotować. Ale nie, nie. Chodzi o to, że jakbyśmy teraz, gdybyśmy w końcu zrobili tę zbroję trzyslotową, albo by nam wypadła ta trzyslotowa i byśmy to słówko zrobili, to później bym pewnie właśnie Przerobił się pod ten topór, jeśli by wypadł ten szael jeszcze oczywiście lub dwa sole. I byśmy się przelosowali, znaczy nie przelosowali, tylko byśmy sobie zrobili reset u Akary atrybutów i umiejętności i byśmy zostawili tej siły tylko tyle, ile by nam było potrzeba oczywiście. Więc wiele zależy od tego, jaka ta zbroja nam się w końcu trafi, ta trzyslotowa. Bo jeżeli się okaże, że to będzie wieczorny całun z niewielkimi wymaganiami siły, to siły weźmiemy tylko pod ten topór, który trzymamy. Czyli tam, ile tam było potrzeba? 160 coś tam, nie? O, ale fajnie, że ta siła się też tu pojawiła. Tu, tu, tu. I w tym talizmanie ostatnim. O. Dobra, znajdźmy ten punkt nawigacyjny. Już idziemy szukać pierścionków. Może jeszcze jakaś niespodzianka w tej sesji nagraniowej mi się trafi. Z takiego pierścionka. Nie z takiego, ale fajnie by było. Księga Lamesena będzie, dostaniemy 5 punkcików. Też dosyć sympatycznie. No, jakiś bosior tu idzie. Full focus, bo nie wiem co ma. Muszę zobaczyć co ma szybko. Zaklęty ogień, ale to mało życia, luź. Kryształowy miecz, zwój miejskiego portalu podnoszę. Pełne wzmocnienie, no niech będzie. W ogóle z tego nie korzystam prawie. W ogóle prawie, tak? Ale fajna rękawiczka. Znaczy, no fajne, no. W sumie to... Ale nie, no nie, nie, dobra. Nieważne. Przez chwilę coś mi się tam w głowie uroiło, że można by je apnąć na poziom kolejny, ale przecież to są rękawiczce elitarne trzeciego poziomu, już lepsze nie mogą być, jeżeli chodzi o poziomy. 66 obrony. Nie zwiększyła się obrona, ale 66, fajnie. W tych poprzednich mieliśmy mniej chyba, nie? Tam była poprawiona obrona, ale tam były te pierwszopoziomowe. Nie, drugopoziomowe mieliśmy. Ale i tak, ta obrona chyba była mniejsza, nie? Jak to tam było. Także jest dobrze.
Te dwa resy, no idealnie. Zaklęty ogień znowu z zaklętymi błyskawicami. Teraz to mamy takie resy, no te błyskawice. Te truty też fajnie tu wyszły. Ej, no punkt nawigacyjny trzeba znaleźć. O, widzę, może być tutaj. Jest taki fragmencik na mapce. O, tu, to. O, mamy to. Dobra, idziemy stąd. Obadamy to sobie w następnym odcinku, na początku kolejnej sesji. Będziemy dokładnie obchodzić te wszystkie kurasty, ten dolny, bazar i górny, łącznie z tymi kaplicami, wszystkimi relikwiarzami, wszystkie skrzynki, koszyki kopniemy. Będziemy szukać zbroi, nie? No bo przecież trzeba. 12 do energii. Dobra. I te pierścionki jeszcze zaraz sobie wyhazardujemy.
Miłego dnia życzę. Witaj.
Całą kasę z plecaka na to zużyję. Nie ma miejsca. Tylko jeszcze na szybko się zreperuję u Hratliego. Chwila, muszę popatrzeć na moje rękawiczki. 14 do siły, fajnie. Tresy. Szkoda, że dwudziestki, no nie? Bo to też to, ale fajnie, no. Fajnie, że ta szybkość ataku. Dobrze jest. Bardzo fajnie.
Witaj.
No dobra. Też się cieszycie tak troszkę, czy nie bardzo? Idziemy do Alkora po pierścionki.
Witaj. Nie mam zamiaru tracić dla
Zadanie z księgą Lamesena.
Czym mogę służyć?
Hazardem. Może amulety też? A nie, to oko kota. Nie, potrzebujemy pierścionka. Skuteczność i res, żeby miał. No, byśmy zamiast tego albo zamiast tego. Uwaga, polujemy. Później zobaczymy. Na razie bierzemy po prostu wszystkie. Miejsce trzeba zrobić.
Pyk, pyk, tak żeby nie podejrzeć, nie? Hazard, pyk. No jeszcze z jeden bym kupił. Pijemy miksturkę pełnego wzmocnienia specjalnie na tę okazję. Dobra. Uwaga, sprawdzamy pierścionki. Pewnie jakaś lipa będzie, ale może nie. W końcu nie mam aż takich wielkich wymagań tutaj. No chcę tylko skuteczność i resa, coś w tym stylu. Pyk! A, będziemy od razu sprzedawać, tak? No dobra, ten nie. Ten nie. Mógłbym transmutować, nie? Ale nie, bo to się transmutują w niebieskie, żółtego potrzebujemy. No nie, ten nie. Nope. Nope. 72. No nie, mamy 96. Nope. Ale to już, gdyby tutaj była taka wysoka skuteczność, tak setka i jeszcze to 19 do siły, no to okej. Nope. No, coś mam złe przeczucie. O, 111. To jest 112. Połowa czasu trwania zamrożenia znowu. No nie, no już wolę zostawić to wykradanie życia, jakaś odporność, siła, nie. No. No słabo wyszło, no. Żadnego żółtego. Ale wiecie co, kupimy jeszcze jeden, bo się nam kasa uzbierała. Moment. I to będzie ten pierścionek. Decydujący, jakiś potężny. Pyk. <laughs> Dobra. Ale fajnie poszło w tej sesji nagraniowej mi. Podoba mi się. Fajne rękawiczki, fajne talizmany nam doszły. Miejsca się zrobiło trochę w skrzynce, w taki trochę niefortunny sposób, bo te zbroje losowaliśmy, ale i tak jest fajnie. Wymieniliśmy pierścionek. Może nie jest jakiś wybitny, no ale ta skuteczność nam wzrosła fajnie też. Zdobyliśmy poziomy jakieś. 2. Jest nieźle. No. Kilka runek nam fajnych wpadło. Jeszcze jedno slotowanie możemy robić. No i później trzeba będzie liczyć. Trzeba będzie liczyć na to, że po prostu trzyslotowiec wypadnie. Trzeciopoziomowy. No dobra, tutaj kończymy sesję nagraniową i odcinek, także trzymajcie się, na razie.